Uchodźcy są mile widziani! Razem przeciw rasizmowi!
W Polsce od wielu miesięcy, czy już w zasadzie od, od kilku lat niebezpiecznie narastają nastroje ksenofobiczne, wrogie wobec naszych braci i sióstr, migrantów, osób nieheteronormatywnych.
Także nasi przyjaciele, którzy są, jakoś ich wspierają i popierają, po prostu czują się zagrożeni.
Jest szansa, że może wspólnie pozbędziemy się faszystów.
Jesteśmy po prostu przeciwko faszyzmowi po stronie ludzi, którzy i tak mają trudniej, nie jest łatwo żyć na obczyźnie. Także to jest nasza solidarność z braćmi i siostrami, naszymi koleżankami, kolegami z pracy, ze szkoły. Wszyscy jesteśmy ludźmi i tylko zjednoczeni możemy tak naprawdę lepszy świat uzyskać. Nie wszyscy są rasistami, jest wiele osób, które jest antyrasistami, wiele osób, które solidaryzuje się z migrantami, z osobami, które do Polski przyjeżdżają. Sama Polska jest krajem emigracji historycznie, miliony ludzi z Polski wyjechało. Tak jakbyśmy chcieli, aby byli traktowani, tak samo uchodźcy mieszkający w Polsce powinni być traktowani.
Wszyscy jesteśmy antyfaszystami! Wszyscy jesteśmy antyfaszystami!